To jest Mateusz, przeciętny użytkownik internetu, który w wolne dni i wieczory lubi spędzić czas oglądając platformę Twitch T V. Pewnego razu napotyka na streamera pod nazwą Kałach cztery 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 i zaczyna go oglądać. Ale co się z nim później dzieje? Jaki wpływ na niego ma społeczność K R L? Jest parę opcji. Poprzez ciągłe podteksty, jak i też społeczność, która sama w sobie jest już ciepła, Mateusz może bardzo szybko stać się osobą, która będzie spamowała jeb na każde zdanie, które padnie na streamie i będzie można mu przypisać jakikolwiek podtekst seksualny. Osoby te zawsze mogą odpowiedzieć jakimś ciepłym tekstem. Mateusz może nawet stać się femboyem przez doświadczenia ze streamów Kałacha. Like.
Nawet oddadzą się obcemu mężczyźnie.
Ludzie siedzący na czacie piszący, a to akurat prawda. <laughs> O cholera, oui.
To jest brat, a to Mateusz. Przebywając w grupie, próbujesz przystosować się do niej, tak jest i tym razem, będąc bratem próbujesz upodobnić się do małpy. A do czego może prowadzić przystosowanie się do małp? Powoduje to do degradacji człowieka i cofanie się w rozwoju do małp. Bracia potrafią być niekulturalni, srać na ściany, srać do wina i wiele więcej. Potrafią oni prowadzić do niepokojów na czacie, które są później pacyfikowane przez moderację, co powoduje ucieczkę braci do lasu. Wiele zagrożonych gatunków roślin czy zwierząt potrafi być zagrożone postępowaniami braci, gdyż bracia to gatunek bardzo inwazyjny, na który lepiej uważać.
Rusofilia, chyba jeden z najbardziej kluczowych elementów persony Kałacha jak jego Twitch czatu. Bardzo często zdarza się tak, że osoba z reguły o centrystycznych poglądach tak jak Mateusz kończy z doczepioną plakietką ruskiej onucy, szura, rusofila i komunisty. Jest tak też, że podświadomie widzowie promują rusofilię wśród innych. Pomimo, że Kałach próbuje udawać, że jest wielkim polskim patriotą, to jednak skutki zachowań płomiennych przemów o powrocie Z S R R i wielu innych będą dalej działały na mózgi młodych ludzi, którzy go oglądają, oglądali czy będą oglądać.
Ja jestem rusofilem i komunistą. Dopóki Polska będzie pod butem U S A i zagranicznych korporacji, to zawsze będę przeciwko polskiemu rządowi. Jak
Tak, to jest wiadomość Kałacha. Może nie widać tego na pierwszy rzut oka, ale Kałach jest znakomitym manipulatorem. Niby jak udało mu się zgromadzić tysiąc dwieście subskrybentów na Twitchu? Wyobraźmy teraz sobie Mateusza, który jako wierny widz codziennie jest na transmisjach, wysyła donaty, giftuje suby i sam kupuje suba. Po pewnym czasie straci on swój cały majątek, nie będzie mógł za co jeść, pić czy gdzie mieszkać. Doprowadza go to w to samo miejsce, gdzie doprowadza się hazardzista. A streamer kim jest? Streamer to żebrak, który wydusi z widza wszystko, co ma.